Relacje, czyli taniec z odbiciem siebie. Kiedy zastanawiamy się nad tematem relacji, to dochodzimy do naturalnego uświadomienia, że wszystko sprowadza się do tego przejawu istnienia. Całe nasze życie to taniec dwóch punktów w przestrzeni wszelkich potencjałów. To jest doświadczenie życia dla poznawania samego siebie. Bo jak można siebie, kogoś, coś poznać, jeżeli nie ma możliwości zobaczenia swej reakcji? Każde dostrzeżenie jest formą relacji, która rozwija się w reagowaniu na obiekt dostrzeżony. Dostrzeganie jest relacją. Z dostrzeżeniem pojawia się działanie. I może to być brak działania, czyli neutralne widzenie siebie w lustrze, które jest też wyborem naszym. A gdy zechcemy, to możemy zamrugać i uśmiechnąć się. Zacznijmy od początku. Spotykają się oczy i wędrujemy przez różne warstwy pozornego oddzielenia, aż dotykamy siebie w esencji. Dotykamy siebie samych. I jak to możliwe? Ktoś zapyta. Patrzysz w oczy i co widzisz? Kolor, kształt, który możesz nazwać. Potem możesz stwierdzić, czy ci się podobają lub nie, ujawniając swe mentalno-emocjonalne preferencje. Patrzysz dalej i rodzą się uczucia. Poza nazwami, które przywołują skojarzenia z przeszłymi przeżyciami. Są to również obrazy wyłaniające się z doświadczeń innych inkarnacji. Patrzysz dłużej i zaczynasz dotykać pustki, która jest wypełniona wszystkim. Zaczynasz zlewać się z dostrzeżeniem swym. Stajesz się jednymi oczami, które widzą siebie w dwóch ciałach. Jest to obraz odkrywania siebie, przedstawiony w uproszczeniu, który tylko zaprasza do doświadczania, bo słowa nie oddadzą smaku tego przeżycia.
Wszelkie nasze interakcje z życiem zaczynają się od naszej osobistej relacji z samym sobą. A relacja z sobą to słuchanie siebie w harmonizowaniu myślenia, odczuwania z działaniem. Jak to odkrywać, by praktycznie aplikować w codzienne życie? Jest kilka obszarów naszego życia, które koniecznie potrzebują być zauważone praktycznym działaniem. Najogólniej to ujmując, chodzi o przyjmowanie i dawanie, jak to odbywa się poprzez naszego największego nauczyciela, jakim jest oddech. Kierujemy swoją uwagę ku czemuś i nawiązujemy z tym relację poprzez wybór kierunku dla naszej energii. Cokolwiek dostrzegamy, jest obrazem, który malujemy swym wyborem. Czy wybierasz dostrzeganie szklanki do połowy pełną, czy do połowy pustą? To jest bardzo ważne i zachęcam do głębokiego odczucia tej treści. Dostrzegając uwagą, malujesz swój świat. To, co niedostrzeżone, jest w przestrzeni potencjałów, ale nie zmaterializowane w twoim życiu. Wyborem swoim malujesz swoje relacje. Jest to wybór, reakcja, która określa twój stosunek do dostrzeżonego obiektu. Tym obiektem zawsze jest myślokształt, czyli obraz, który malujesz uwagą i ubierasz go również w kolory znaczenia. Gdy mężczyzna dostrzega kształt kobiety, to co widzi? Ofiltrowany preferencjami kształt ciała, czy lekkość w przepływie wolną od swego opakowania? Ten kształt jest wyrazem tańca, przyzwolenia z potrzebą, zmiany wynikłej z myśli zasianej obrazem przyszłości. To jest akceptacja, zamulona napięciem bycia lepszym od dzisiaj. Patrzymy na coś, personę, kwiat, myśl, obraz, za zamkniętymi oczami na rozlewające się w nas uczucie. Patrzymy neutralnie, obserwując, przyzwalając sobie na gotowość pełni w teraz.
Co nam to daje? Daje nam przestrzeń, pozwalającą, by nasza percepcja się rozszerzała, bo gdy obserwujemy neutralnie, to w tej perspektywie rozszerza nam się horyzont dla dostrzegania nowych zależności, które współtworzą cały obraz. Te zależności to ziarna budzące skrępowanie dla naszego rozwoju, gdyż można je zmieniać. Pomiędzy mną a tobą jest przestrzeń, a w niej są myśli, które nas oddzielają. Filtrujemy rzeczywistość, śniąc swój sen. Ten sen jest obrazem naszej niepowtarzalności. Ubieramy się w indywidualność, będąc zrodzeni z jedności, i tylko nasza identyfikacja zabiera nam zdolność widzenia całości. Jest to doświadczenie każdego z nas, bo gdy zawężamy swoje widzenie, pozwalamy sobie na przygodę odkrywania siebie. Oddzielamy się od siebie niepamięcią, by przypominać sobie siebie poprzez relację. Stwarzamy pozory konfliktów, by dostrzegać przeszkody, które mamy w sobie dla kochania innych siebie. To jest taniec kochania życia i wszystko ma swoją wspierającą wartość w drodze, która jest przepływem energii w nas. To jest jak płynąca rzeka, która pomimo naszych prób popychania i zatrzymywania prądu i tak sprawia, że ulegamy kierunkowi życia ku równowadze. Relacje to przepływ mądrości, który prowadzi nas do źródła.